Cześć wszystkim, moi drodzy, dzisiaj bardzo niecodziennie, ponieważ firma, która znajduje się za moimi plecami, rzuca mi wyzwanie. Decathlon. Cóż to będzie? Sprawdźmy. I teraz. No, zapowiada się naprawdę srogo. Mam oczywiście tę kopertę, o której wam mówiłem, no to teraz otwórzmy i zobaczmy, co jest w środku. Wyzwanie Decathlon. Tak wygląda. Teraz wam pozwólcie, przeczytam. Biwakowanie czas zacząć. Stworzyliśmy nowy namiot z systemem Air Seconds i chcemy, żebyś go przetestował w dwóch destynacjach. Zmierz czas rozkładania namiotu z wykorzystaniem pompowanego stelaża oraz sprawdź unikatową tkaninę Fresh and Black, dzięki której nie obudzi cię ani gorąc, ani światło. Dodatkowo przygotowaliśmy kilka gadżetów, z którymi twoja wyprawa będzie zdecydowanie przyjemniejsza. Udanego biwakowania. Dziękuję. A pierwsza destynacja jest góry i las, a druga to jezioro.
Kąpielówki wziąłeś?
Wszystko mam. Idźmy pod furę. No jest tego autentycznie mega dużo. To jest ten namiot. O kurna. Dobra, na początku on. Teraz co zapakujemy? Co tutaj jeszcze mamy? Self in... A, to jest lodówka. Też się przyda, jak najbardziej. Dalej mamy... A, taką, proszę bardzo, jak to się nazywa? Kuchenka, pompka. No wreszcie nie będę musiał kurna pompować jak jakiś cep tylko dla takiej byczej. Nie, no zaopatrzony widzę jestem. Menażka, gaźnik, stoper, a bo będziemy mierzyli czas rozkładania. I tutaj mamy foldable, solarna ta? Zarąbiście. Czyli wszystko, moi drodzy, mamy, żeby tak naprawdę wyruszyć z wyzwaniem. To co, potowarzyszycie mi? Myślę, że na pewno. I jesteśmy, moi drodzy, witam was serdecznie w górach. Zobaczcie, cóż za widok dzisiaj będzie nam towarzyszył. No czyż nie jest pięknie? To jest Everest czy Mont Blanc? <laughs> Nie, to oczywiście polskie przepiękne góry. W tym miejscu będę się rozbijał i oczywiście jestem na kempingu. To jest bardzo ważna kwestia, ponieważ nie możemy rozbijać się tak o, po prostu na polanie, tylko właśnie w miejscach do tego wyznaczonych. Namiot już widzę, inne gadżety także. Musicie mi potowarzyszyć w tym wyzwaniu, bo też dla was coś przygotowałem. Znaczy nie ja, tylko Decathlon, a razem wspólnie. Więc teraz się rozbijam i zobaczymy, jak mi pójdzie. I to jest właśnie ten namiot, w którym dzisiaj będę nocował. Widzę, że są zaznaczone 4 ludziki, więc myślę, że spokojnie rodzinka mogłaby się w nim przespać. Co najważniejsze, ja mam 1,85 m i tutaj podobno będę mógł chodzić pełny wyprostowany. To jest naprawdę bardzo duża zaleta. Dodatkowo nie posiada on w sobie takiego stelaża, którego musimy sami zamontować, tylko za pomocą pompki to wszystko się dzieje. No to co? Rozłóżmy i zobaczymy, jaki jest duży. Czy musimy go rozłożyć na płasko? Bo to są te śledzie właśnie. A, żółte śledzie. To jest namiot, czy to jest mieszkanie? No nie pierdol, że on jest taki ogromny.
A ja może Decathlon pomylił kanały, ja nie jestem kurna hybrydą człowieka. A teraz chciałbym was zaprosić do konkursu. Jakie są zasady? Jeżeli macie ten namiot, to musicie go rozłożyć do tej postaci jak ja, czyli śledzie są wszystkie wbite. Teraz musimy napompować do 7 PSI każdy z wlotów. Jeżeli będziecie brali udział w konkursie przy sklepie, to macie rozłożone, musicie tylko napompować. Ja będę wyznacznikiem, w sensie mój czas, więc o nagrodach powiem, jak napompuję. Wąż w jednej, stoper w drugiej, to w takim razie na 3. Raz, dwa, trzy. Poszło. Na spokojnie, moi drodzy, wkładacie sobie tutaj do środka i teraz jedziemy. Sikafon. I 7. A czas, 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 czas. 59 sekund. I powiem wam, że no nic nie będę mówił. Ja mam po prostu nowe mieszkanko. Zobaczcie, jak się prezentuje. No coś kurna niesamowitego. I on jest w ogóle byczy. No dobrze. Pierwsza osoba taki zgarnia. Każda 20 ziko. Link będzie w opisie. Uff, zasapałem się trochę. Oj, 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 oj. Patrzcie na to. Jestem normalnie rozłożony, ale oczywiście chodźcie z bliska. Patrzcie, możemy siedzieć tak, tak, tak. Siedzieć. Możemy wejść sobie do sypialni. Nie, ale wiecie co? Żebyście sobie nie myśleli, że ja jestem jak taki kurna pusty łepek, zachwyca się namiotem. Niemniej jednak nigdy nie widziałem tak ogromnego namiotu. Na Woodstocku możecie spokojnie wynajmować miejsca do noclegu. 20 zł, 30, no w grocie zdychę więcej można brać spokojnie. No dobra, to teraz w takim razie musimy oczywiście przygotować posiłek wieczorny. Wszystkie inne rzeczy wam zaprezentuję, ale na razie jestem zadowolony. Możecie się śmiać i myślę, że większość z was tak może powiedzieć. Koleś sobie siedzi przed górami i będzie jadł leczo samemu zrobione. Ale żeby tak spędzić wieczór, to powiem wam, spróbujcie sobie sami, bo to, co widzę za moimi plecami, to jest coś fantastycznego. Księżyc, a ja teraz, bardzo proszę, odgrzałem sobie obiadek i teraz cukinia wchodzi. Ach. Oczy mi się już powoli, moi drodzy, zamykają, dlatego na dzisiaj będziemy kończyli. Dziękuję wam serdecznie, że byliście ze mną podczas tego wyzwania. Ja idę spać i rano zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Dobranoc.
Ty w okularach śpisz?
A poczekaj, co mówisz?
W okularach śpisz?
Żeby lepiej sny widzieć.
No, także jak widzicie, pierwsze wyzwanie ukończone. Dziki? 7:30 wybiła, budzik był na 7:25, 5 minut później jestem aktywny, bardzo proszę. Lecimy na drugą destynację, jedno spostrzeżenie, wcale nie jest gorąco. Mógłbym jeszcze tutaj spokojnie kilka godzinek posiedzieć. Jezioro. Jesteśmy, druga destynacja, tym razem witam Was na polskim Saint-Tropez. Naprawdę dużo się nie pomyliłem, bo widok jest przepiękny, zacny. Tutaj będziemy się rozbijali, dlatego teraz idziemy po mieszkanie. No, mieszkanko przyniesione. To w takim razie musimy go rozłożyć. Ale już chyba wiecie, jak to wygląda, dlatego spotkamy się tuż przy pompowaniu konkursowym. Dobrze, moi drodzy, to może korzystając z okazji przypomnę zasady naszego konkursu, a to nie jest byle co, ponieważ to są Mistrzostwa Polski w pompowaniu namiotów. I mogę powiedzieć, no, czuję się dumny z tego, że jestem delikatnie wyznacznikiem, ponieważ dla tych osób, które osiągną lepszy czas niż ja, jest przewidziana karta podarunkowa w wysokości 20 zł. A dla tej osoby, która będzie miała najlepszy czas w naszym kraju, właśnie taki namiot do niej powędruje. Dla dwóch pozostałych również są przewidziane naprawdę spore nagrody. Więcej informacji w linku poniżej, w opisie filmu. A teraz pompuję i zobaczymy, jaki czas Dymszakow osiągnie. No to co, motywy tyrtejskie, Sikalafon i jedziemy. Stoper. Bęk. Poszli. Sikalafon. Dobrze. Oj, pięknie idzie moje mieszkanko. Już mi się podoba. Siódemeczka. 6 i ostatni mamy 7. Jest mieszkanie? No oczywiście, że jest. 57 sekund. Taki czas uzyskałem. No ale chyba to jest najszybciej postawione mieszkanie w Polsce. Do kolejnych rzeczy. Marsz! Namiot już rozłożony, to teraz muszę wam pokazać co? Kilka gadżetów. Wcześniej góry, teraz jezioro. <laughs> Czego chcieć więcej? Jeszcze ten akompaniament tych pięknych ptaków. Moi drodzy, najczęściej kiedy już się wykąpiemy, to leżymy sobie na plaży słuchając muzyki. No właśnie, ale równie często brakuje nam czego? Energii w telefonie komórkowym. Dlatego przygotowałem specjalny gadżet. Zobaczcie, taka ładowarka solarna. Kładziemy, wystawiając, eksponując na słońce, podłączamy do naszego telefonu i teraz co? Prawy górny róg ładuje. Zamykam. Nie ładuje.
Fajne. Dobre, dobre, nie powiem, dobry gadżecik. Muszę powiedzieć, że Decathlon zadbał o mnie jak o swojego. Zobaczcie, mam także taką lodówkę przenośną, która doskonale chłodzi. A co ja w niej mam? Wodę. <laughs> Także wpakowujemy namiocik z tyłu, bo chyba muszę do niego iść, się zdrzemnąć. Oj.
Już rozłożyłeś cały?
Tak, calutki jest. Śledzie powbijane, śledzie w marynacie też są. Jeszcze leczo i można działać. <laughs> Przyjemnie. Nad jeziorem rybka lubi pływać. Moi drodzy, nie wiem, czy widzicie dokładnie, niemniej jednak będę szedł powoli spać. Jest wcześnie, bo jest chyba nawet nie ma 11, ale nic nie szkodzi, trzeba się wyspać przed kolejnym dniem. Ten był naprawdę moc wrażeń, tyle kilometrów to już dawno nie zrobiłem. Dobranoc, do jutra.
Dzień dobry, moi drodzy. Kolejna noc w namiocie. Już wiem, jak się układać, spać. 7:25 wybiła. Wstajemy. O, drugi bucik.
Druga noc już za mną. Wychodzę z sypialni i teraz wychodzę z mojego mieszkania. A gdzie jest wyjście? Tu jest wyjście. Dzień dobry, moi drodzy. Ubrany, wyszykowany, wystylizowany prosto na śniadanie, a później na podsumowanie. 5 sekund. Tyle zajęło mi złożenie mieszkania. Wszystko co dobre szybko się kończy. Tak mogę podsumować to wyzwanie z Decathlonem. Przebyłem kilkaset kilometrów, byłem w górach i jestem teraz nad jeziorem, ale z tym ekwipunkiem, który dostałem, myślę, że mógłbym pojechać nawet na Mount Everest. Mobilne mieszkanie rozkładane w 5 minut, menażka, kuchenka gazowa, ładowarka solarna, bo przecież słońce mamy wszędzie i równocześnie możemy mieć dostęp czy do internetu, czy skontaktować się z bliskimi. Dziękuję serdecznie, że tak wyposażyliście mnie na tę wyprawę. Taki mini Bear Grylls we mnie się wrodził. No i co? Myślę, że jakoś je spełniłem. Moje czasy to poniżej minuty. Już tutaj macie je zdecydowanie wyświetlone. Zdecydowanie. Jeszcze jest rano, także wiecie. Miejcie do mnie więcej wyrozumiałości, ale niemniej jednak tutaj będą napisane. I co? Widzimy się w kolejnym materiale. Pobijcie moje czasy na Mistrzostwach Polski w pompowaniu namiotów. Wszystkiego dobrego, na pewno będziecie lepsi. Wszystkiego dobrego, wszystkiego, wszystkiego. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!
Wstawaj już.
W ogóle poduszki nie wziąłem. Ja je... No, nieważne. Idziemy.